Witam, z tej strony GieNkoV, a to kolejny odcinek serii poradnika do GregTech. Zapraszam. Tak więc w tym odcinku zajmiemy się podstawami GregTecha, czyli opiszę Wam wszystkie rudy, jakie występują w tym modzie i kilka podstawowych maszyn. Tak więc zaczniemy od tych rud występujących, jak widzicie, w Overworldzie. Później przejdziemy do tych występujących w Netherze oraz tych najlepszych występujących w The Endzie. Tak więc zacznijmy od lewej. Od lewej mamy Galena Ore. Jest to połączenie tak jakby srebra oraz ołowiu. Jeżeli gracie na modzie FTB, to generacja tej rudy jest wyłączona i otrzymujemy, znaczy generuje nam się tylko srebro oraz ołów w postaci osobnych złóż. Tak więc to jest raczej mało ważny element GregTecha. I przejdziemy dalej. Tutaj mamy coś ciekawszego. Jest to Iridium Ore. I oczywiście, jak nazwa wskazuje, i dropi nam z tego Iridium. Iridium Ore występuje bardzo rzadko. Generowany jest w ilości jednego takiego bloku na 5 chunków. Tak więc naprawdę ciężko go znaleźć. I jeżeli otrzymamy jego blok, nie wiem, używając pika z Silk Touchem albo z podobnym czymś, to możemy otrzymać więcej Iridium. Idziemy dalej. Tu mamy rubin, podobny rubin jak z Red Power. Przy kopaniu mamy szansę na otrzymanie, no w tym wypadku nam się nie udało, ale możemy spróbować jeszcze raz. No też nie wyszło. Ale w każdym bądź razie chodzi mi o garnet. Jak widzicie, jest to takie coś. Składa się z bardzo wielu elementów, jak widać w tym okienku. No i oczywiście po przerobieniu otrzymamy naprawdę przeróżną, no sporo rzeczy. Następną rudą jest ruda szafirów. To są szafiry oczywiście z GregTech i działają tak samo jak te z Red Power. I przy ich kopaniu mamy szansę na znalezienie niebieskich szafirów, zielonych szafirów. I ostatnią rudą, najważniejszą w Overworldzie, jaką znajdziemy w dużych ilościach, jest boksyt. Jego znajdujemy głównie w lasach i na takich polach jak tutaj mniej więcej podobnych. Oczywiście to jest teren flat, więc na tym takim nie znajdziemy, ale wiecie, o co chodzi.
I jak mówiłem, generuje się w dużych ilościach i przy przerabianiu go w centryfudze albo elektrolizerze otrzymujemy ważne rzeczy takie jak aluminium, dust oczywiście oraz bauxite dust. A z bauxite'a możemy otrzymać, jak widzicie, titanium. Oczywiście w małych ilościach, dwie takie, cztery takie oczywiście składają się na pomniejszy, jak widać tutaj. No a z titanium to już naprawdę możemy robić bardzo fajne rzeczy. Jak na przykład przetopić go na sztabkę, a tą sztabkę wykorzystać do zrobienia no chociażby wiertła albo lasera górniczego. Bo jak dobrze wiecie, GregTech zmienia nam niektóre przepisy występujące standardowo w Industrial Crafcie. Teraz przejdziemy do rud występujących w Netherze. Tak więc od lewej mamy piryt i wypadają nam z niego takie oto proszki, Pyrite Dust. I przy przerabianiu ich możemy otrzymać, jak widać na składzie chemicznym, żelazo oraz siarkę. Kolejną rudą występującą w Netherze jest cinnabar. Z niego otrzymujemy takie oto proszki i przy ich przerabianiu otrzymujemy oczywiście siarkę oraz mercury, no, pojemnik z mercurym. I ostatnią rudą, jaką znajdziemy w Netherze, jest sphalerite i z niego wypadają dwie rzeczy, cynk oraz sphalerite dust. Z cynku możemy przerobić go na oczywiście sztabkę cynku, ale możemy z niego również otrzymać cynę. A także możemy wykorzystać sphalerite, aby otrzymać tak samo cynk oraz siarkę. Cynk i siarkę. No i teraz przechodzimy do rud występujących w The Endzie, takich no najbardziej bardziej ciekawszych bym powiedział, ponieważ występują one tam w sporych ilościach, nie wszystkie oczywiście. I zaczniemy od lewej. Mamy tungstate. Tungstate wykorzystujemy między innymi do produkcji tungsten dusta. Także możemy otrzymać z niego żelazo oraz manganiz, cokolwiek to jest. No, zapewne ma to różne swoje przydatne właściwości.
Mangan. Idziemy dalej. Mamy Sheldonite. Jest to bardzo ciekawa ruda, ponieważ występuje w większych ilościach, jak dropi nam z tego, jeżeli to przerobimy, to może nam z tego wyjść platyna. Oczywiście w formie sztabki, więc to jest bardzo dobra opcja. A także możemy z tego otrzymać iridium, jak widać na tym obrazku. Tak więc tu mamy drugie źródło otrzymania iridium, poza oczywiście szukaniem tych oto złóż iridium w overworldzie. I następnie mamy olivine i wypada nam z tego takie oto diamenciki małe, że tak powiem. No i z tego otrzymujemy różne dusty, tak samo z różnym składem chemicznym. No i przy wykorzystaniu centryfugi możemy wykorzystać ją, aby otrzymać, jak tu widać, żelazo, magnezjum i inne takie. Idziemy dalej. Mamy tutaj oto sodalite. Z nich wypadają nam te oto proszki aluminium oraz sodalite. Oczywiście aluminium możemy przetopić od razu na sztabki i wykorzystać w maszynach niektórych. I na końcu mamy, to był tungstate tak samo, trochę mi się powielił. No i teraz przejdźmy do tego etapu, w którym coś możemy zacząć robić z tymi oto rzeczami. Na początek może nam się przydać komputer Cube, chociaż no, jak wiadomo, jest drogi w produkcji, ale znajdziemy w nim wszystkie przepisy. Tutaj mam wszystkie przepisy występujące w centryfudze. No i jak widać, po włożeniu do centryfugi, którą mam oczywiście tutaj, jej interfejs wygląda tak. Tutaj wkładziemy pojemniki, a tutaj daną rzecz. No i mogę na przykład wsadzić chociażby cynk. Oczywiście nam znika od razu i zaczyna się przerabiać, wykorzystując do tego energię. No i różne przepisy wykorzystują różne ilości energii. Tak więc bardzo ważnym jest zapewnienie tej maszynce stałego dopływu energii. I oczywiście, jeżeli możecie, jak można zauważyć, oczywiście ta maszyna przyjmuje maksymalnie 32 jednostki energii na tick, dlatego podłączyłem do niej batboxa. No i oczywiście chwilę przerabiania tych rzeczy trwa. Można się pokusić o zbudowanie kilku takich centryfug, wirówek. I przy ukończeniu otrzymujemy końcowy produkt.
którym jest Tin Dust. I następnie pokażę Wam, no jak widzicie, jest 98 stron z przepisami. Możemy naprawdę sporo rzeczy uzyskać. Na przykład możemy rozłożyć Magma Cream na jego elementy, bo jak wiadomo, Magma Cream składa się z Blaze Powder oraz Slime Balla. No i jeżeli chcemy z powrotem te rzeczy, to wystarczy użyć centryfugi. Naprawdę bardzo przydatne. Możemy również wszelkie rzeczy, no, otrzymane z farm oczywiście, przerobić do otrzymania metanu, który możemy ustawić w turbinie gazowej, która będzie nam generować energię. Więc naprawdę kolejny sposób, aby móc generować więcej energii. Jak widać, na metan jest naprawdę sporo przepisów, głównie z żywności oraz mięs, grzybów i tym podobnych. Możemy użyć 4 żywic, aby otrzymać 14 jednostek gumy oraz plant ball, a także compressed plants. To możemy wykorzystać chyba do paliw, z tego co pamiętam. Zobaczmy, czy mam rację. No, możemy w kompresorze uzyskać compressed plantsy, a te z kolei wykorzystuje się do generacji bioceli. No, przepisów jest naprawdę sporo. Większość oczywiście również znajdziemy w NEI, więc na przykład gdy nie wiemy, co możemy z daną rzeczą zrobić, to możemy sięgnąć do NEI. I jest tu naprawdę sporo przepisów. I kolejną maszynką, tak jakby ulepszeniem centryfugi jest electrolyzer. Ten już wykorzystuje więcej energii i wymaga do pracy, znaczy maksymalnie przyjmie 128 jednostek energii na tick i najlepiej tyle mu też dostarczać. I tu są w sumie wszystkie jego przepisy. Tu na czarno widać, ile czasu również zajmują. Jest to większość przepisów oczywiście z centryfugi, jest także kilka nowych. I jest taki fakt, że ta maszynka działa ciut szybciej przy wykorzystaniu większej ilości energii niż centryfuga, ale działa oczywiście o wiele szybciej od niej. No i zobaczmy, możemy pojemniki wkładamy do tego miejsca. No i możemy spróbować coś uzyskać, na przykład z tego co wiem, można tu chyba wsadzić piasek, chociaż nie jestem pewien. Tak. I z piasku po jakimś czasie otrzymamy Ten piasek możemy wykorzystać do otrzymania krzemu. A krzem jest przydatny, bo wymagany jest do produkcji, już Wam mówię, tylko to takich oto talerzyków małych, krzemowych. A te krzemowe talerzyki wykorzystujemy do budowy paneli słonecznych. Tak jak widać, przepis ten jest zmieniony i wykorzystuje krzem. I w sumie to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Macie zaprezentowane dwie maszyny, które są no, naprawdę wymagane, aby cokolwiek móc zrobić w modzie GregTech. I naprawdę polecam zagłębić się bardziej w ich, no, w technikalia tego to moda. W opisie filmiku podam parę stronek, między innymi na których jest podane, gdzie generują się dane rudy i w jakich ilościach i co możemy również z nimi zrobić. To wszystko na ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie. Postaram się udostępniać więcej filmików, tylko na razie mało czasu, tak więc no. Trzymajcie się, cześć.